Na, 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 na.
Przed nami.
Co tu MG robi? What the fuck? Nie no, bunkry solidne bym O, paj, masz kolejną flagę.
Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście.
Oj, oj. Po zębach. Tam gdzieś w środku siedzi typek, właśnie. Aś, trafił ładnie.
<laughs> Uj, kolega sobie nie popatrzy na dupy.
<laughs> Pomyśl sobie, że jeszcze ta maszyna, która tam jest, to urządzenie jeszcze powinno strzelić.
O, zabiłem go od razu.
A, bo zabiłeś tego oficera.
Przypadkiem go zajebałem.
Potrzebnego i. <laughs>
<laughs> Co się nazywa być, kurwa, PK. Ledwo, chuj nie wie, co go zabiło i nawet nie wie skąd.
O, granat!
O, widziałem właśnie tą ikonkę. Czekaj, przemienię amunicję.
Ja do niego zaskakuję. You motherfucker!
Biegnie ci jeden z boku chyba.
Tak, biegnie, czekaj. Niech se przyjdzie.
Tak.
O, dzień dobry panu!
A jeszcze jeden ci wchodzi.
Wiem.
Pojeby.
Scuttle charges still being placed.
Wszystkich powybijałem z noża.
They must be behind schedule. Can set back construction progress.
Czekaj, bo tu jeszcze jeden gdzieś biega. Gdzie on jest? Mi się...
Gdzieś z lewej.
Czekaj, spróbuję takim. Nie, nie, nie granat na człowieka!
No, tak też można.
Tam rzucę. Nie.
Idzie dwóch.
Myślałem, że on tam siedzi.
Chyba oficerowie dwaj.
A, widzę go! Kurwa, nie trafiłem.
Dzięki, zaalarmowałeś ich prosto na mnie.
Sorry.
Kurwa, czapeczka odleciała jak hełm.
Ja zobaczyłem tego typka, którego szukałem.
No kurwa. Jakim autkiem przyjechali?
Ej, bo tu żołnierz w aucie siedzi!
Gdzie?
W tym aucie siedział żołnierz!
O.
W tym też? O, dzień dobry panu. Czekaj, patrz to, patrz to. W drugim też pewnie siedzi.
Zaczął się, bo będę robił reakcję łańcuchową.
Coś ty rzucił? O ty w dupę. Żołnierza masz tu.
Punkty. O, cześć panom.
Jak on się nie skapnął, że tu byliśmy? Wow.
Z lewej jeszcze jest.
No i po autach.
Nie, jedna ciężarówka dalej stoi.
Kolejny zrobił szpagat. A tu kolejny biegnie.
Should be a way into the battery in those trenches.
Ktoś na daleko mnie widzi, prawdopodobnie ktoś z tych jagerów.
Scotty charges, designed to render the gun inactive before it's captured. If I can get to the Nazis to detonate them, Ramirez is toast.
Ładne te działo, ci powiem. Szkoda, że go nie możemy użyć.
Stoi jak chuj w wodzie.
Czekaj, bo gdzieś tu siedzi... A, widzę go. O, cholera, ich tam dwóch jest.
Tak, na plecach masz jeszcze jednego. Idź do alarmu, weź się alarmem zajmij.
O ty w dupę, no.
O, kilka miałem z karabinu. Kolejnego.
Shut up.
Ty pa, jeszcze są jacyś niezaalarmowani dokładnie.
No tam po prawo, no. O, Satchel charge.
No.
Dawaj mi. <laughs> Chyba było słychać mój głos mojej postaci.
No, podwójnie zasłyszą.
No, właśnie tak obok.
No, wabik.
Ty biedny Mercedes.
Wezmę.
<laughs> Biedny Mercedes. Ty, ale ej, od wybuchu przeżyła inna ciężarówka, a Mercedes nie.
Ty, bo to się typów mam w środku. A tu.
Tak jak ja się patrzę. Zobacz. Tam gdzie celuję.
Nie możesz go oznaczyć?
Nie, bo siedzi gdzieś za murem.
Mówisz o tym murku na górze?
Czekaj. Czekaj, nie pamiętam, pod którym się pozna...
Działko. O!
O, jest.
Mam go.
To jest twój. Strzelam.
Chill, chill. Kurwo jebana się obrócił idealnie.
No i gdzie uciekasz?
<laughs>
Kurw!
Czy widziałem, jak twój pocisk poleciał?
No, twój też tak leci.
No, wychyl główkę. O, i zanim ten skoczy. Żółwik, pokaż główkę.
Co on robi, że on tak się chowa? Kurw! Akurat się ruszył w momencie, gdy strzeliłem.
Bo jakaś usza Co on zajebał?
To Panzerfaust chyba leży. Tak, to jest Panzerfaust. Ała!
No swojego zajebał.
Snajper. Snajper gdzieś jest.
Pewnie na jednej z wież.
A nie, na lewo go masz, na lewo typa masz.
Ta, taka... No, bo mnie pewnie wykrył.
Leży. Coś jeszcze do mnie strzela, skąd?
Snajper czy kto leży?
A tam siedzi.
No kurwa, ten z wieży mnie wykrywa.
No cały czas się na mnie gap. Zwierzę, on biegnie do mnie.
Tu na wieży po lewej mojej drewnianej.
Oh, wow.
Tam jest jeszcze jeden gnojek.
O!
Tu po prawej.
Która wieża?
A nie, dobra, tam nie ma. Tu już przede mną jest.
Żegnam.
Właśnie miałem mówić.
A, i wykryli mnie.
Czołg się gapi na mnie, ale nie gapi. Tam w ogóle masz... Tam gdzie jest ta przeciwlotnicza. To się na ciebie gapi. To się na ciebie gapi.
O, warsztat.
Nie wiedziałeś o nim?
Chyba zapomniałem, bo chyba na niektórych mapach są po dwa warsztaty.
O cholera. Nie wychylaj się, jak nie chcesz. Ej, oficer!
O, czołg poszedł z dymem.
Już go nie ma. <laughs>
No widzisz, mamy zaznaczony jeden warsztat.
Zejście na...
Taką zębatką.
No. No tak. Ja go mam poznaczonego, bo już go odkryłem.
Tu kurwa, jest jakieś... Chyba jakiś oddział nam na plecy chciał pójść.
Mogę tu wejść? Kłódka od drugiej strony.
Przeciwpancerną.
Snajperką rozwalić?
Karabinek. No, przeciwpancerną da się to rozwalić.
Mówisz?
No nie, przypadkiem to karabinem odkryłem.
Ty no! Aj, zarąbiste. Aha. Uchem?
Nie wiem.
Nie.
Ale kolega już sobie nigdzie nie pogada.
Hello. Łap granata. Ty też.
A, to poczuć, że są te łodzie podwodne?
Tak, <laughs> no właśnie zabiłem jajogłowego.
Tak. Właśnie coś mi tu trzęsie kamerą. <laughs> Znowu mi tak pierdala.
O, jak się złożył.
Jelitówka.
Fajnie, oficer do mnie strzela, myśli, że coś mi zrobi tym pistolecikiem
O, zejście tu jest jakieś.
Sieć!
No.
O Jezus Maria, do mnie biegli, akurat strzeliłeś. O Jezus. A, no, tam było zejście takie, no.
<laughs> Łebki, kurwa, i gościu zdycha. No naprawdę trzeba być pizdą.
Z innej strony wchodzisz do mnie.
A, o to jest to. No, no nie wiedziałem, że to jest wejście.
Ale go złożyło.
Ładunek wybuchowy. Serio, nie wiedziałem, że to akurat wejście jest. A, i skrzynka z granatami.
Pode mną chłop jest?
O, nie mogę wyłamać. O chuj.
A nie, tu jest. O, w dupę, zapomniałem, że on być opcją. Zawał.
Przez oko, po prostu.
Ktoś mnie od tylca przechodzi, a ja się nieważne, rekrut do mnie podchodził, już nie żyje.
Skąd wiedzę rekrut?
Bo widzę. Bo rekruci tylko noszą te, no, jasne takie.
Mhm.
Te jasne mundury. Gdzie to prowadzi? O Jezus.
Się patrzy prosto na mnie, przez nos.
No takie, to Niemiec, czy to tak? Tak nie wie.
<laughs> Nie wiem, teściowy może.
Może też przyszedł w odwiedziny. O, ktoś mi na dupę się patrzy. Oficer. Kogiel mogiel?
Jądra, jądra, jądra!
<laughs> Obydwa poszły chyba. Jaki obrót.
Nie, jeden. Jeden poszedł, ale...
<laughs> Ale ładny obrót zajebał.
Paraolimpiada.
Zastanawiam się, kurwa, ci Niemcy czasem baletu nie ćwiczyli. No, do widzenia Niemcu.
Pomyśl sobie, że nagle mówią Niemcy w sztabie o nas.
Balerina cappuccina.
<laughs> No, nazywają A nie, da się przejść, mogłeś do mnie przejść.
No. A to jest ten warsztat.
Bo tu z jednej strony ja widzę tego.
Nie, nie, to nie jest ten, to mi to jeszcze nie było. Jak się do niego dostać? A, tędy się wchodzi, dobra. Ej.
Teraz ja stąd wyjdę. A nie, nie można, dobra, nie, nie można, myślałem. Bo tu widziałem takie przejście i...
Co jest, kurwa? Ty, Niemiec pode mną. Nic to nie było i nagle mi się, kurwa, Niemiec tu zespił. A to nie śmiertelnośne.
Ja kilku Niemców zostawiłem, wiesz, kilku Niemców zostawiłem w tej dziurze.
O. O, jeszcze cichszy tłumik, jeszcze lepiej.
Powiem tak, kilku Niemców siedzi w tej dziurze. Co nie?
Fireworks.
<laughs> Fajerwerki wrzucam. Bawcie się.
Ten zamawiał szwala prosto z kopalni.
Kilku Niemców tam zostawiłem na dole, to im zrzuciłem prezent.
Dobra. Upgrade do pistoletu.
Tu obok jeszcze biegają. Tylko najlepsze w tym jest to, że pomimo, że ich tam powybijasz, to oni i tak jakby to jest zbugowane i niby oni tam na dole dalej siedzą. Ty wiesz, że tu obok jest jeszcze jeden ten?
Okej.
Jeszcze jedna wieża.
Mam ten MG24, co ma 10 pocisków, ciężki karabin, co nie? I idę, kurwa, za Niemcem.
Mhm.
No nie, chodź, cip, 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 taś, taś.
Jeb, headshot. Wyobraź sobie, dostajesz z tak ciężkiego <laughs> karabinu prosto w łeb.
Patrzę po tych... A, przeciwpancerny miałeś.
No. To wyobraź takiego dostać prosto w łeb. Dobra, co tu jeszcze mamy?
Co mnie widzi? O, witam pana oficera!
A, już ucieczkę mamy, o.
Tak, ja tu jeszcze czyszczę po kolei jedną fortecę.
A, to się kieruje w stronę wyjścia.
Co mnie widzisz tak daleka?
Może Jager albo snajper.
No nie.
A nie, tu nie widzę cię, może coś znaleźli, zwłoki pewnie.
Nie, mnie znaleźli, dowiedzieli się o mnie.
Tu mam paru Niemców, jakbyś był zainteresowany.
Czekaj, rzucam jednemu Niemcowi w łeb granatem. Dostał granatem prosto w ryj.
No, no to jego zębów raczej nic nie zostanie. Co on w ogrodzie siedzi?
Tam jeszcze jeden...
Nie, przed ogrodem.
Jeszcze... No gdzieś tam siedzi.
Kolejny, o, mam oficerka znowu.
No ja też miałem oficera, którego zaraz idę zdjąć. O, tu mają papiery.
Oj, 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 co się kurwa, no, dziękuję go.
O.
Na chwilę mi tekstury rozjebało.
<clears throat>
Kurwa, dzięki, wiesz, ty jebany Niemcu. Wykryję nie wiem, więc już ile...
Ja tego...
Mordować!
Na daleko patrz.
Tak, przez okno!
Strzelnica!
Mądry.
Raz. Dwa. I trzy. Ej, na tej strzelnicy jest gnom.
W piątce. Co?
No, chyba, to znaczy chyba trzeba DLC-ka dokupić do tego. Oj, oj. Oj, oj.
Inwalida do końca życia.
Ja.
<laughs> Ja pierdolę. Kurwa, gościu taką gwiazdkę zajebał.
Go.
<laughs>
No właśnie przed chwilą ci powiem, że jak rzuciłem granat do tego Niemca, on dostał w twarz, to on tam obo...
A ty masz drugi ekran, czy masz tylko jeden ekran?
Ma tylko jeden.
A, szkoda, byś mógł na drugim mieć live, jakbyś widział moją perspektywę, jak u mnie latają.
Czekaj, bo ja tu cały czas widzę Niemców. A, bo oni tutaj mają. Oni dalej siedzą w tej dziurze, co przeszukiwałeś chyba. Nie można tam wejść.
Dzień dobry. O, już mnie prawie zobaczył. To bardziej z lewej.
Guten Tag. Ups, to koleżka się napił. On zaczął pić, a ja go odstrzeliłem od tego. Jezu, przez chwilę myślałem, że trzymałeś M16, wiesz?
Ale go jebnie do przodu. Fikołek do przodu będzie. <laughs>
Ja przez sekundę myślałem, że F-16 trzymałeś.
Kurwa, złą amunicję wybrałem i mnie usłyszeli.
Jak pamiętam, to gdzieś był czołg, co nie? Na tej mapie.
Zło... No, tam po drugiej stronie mostu.
Nazis have barricaded the bridge. Rangers are pinned down. Get
O Jezus, kurwa, to to!
No, nie róbmy tego, bo to jest koniec tej misji tutaj. Chodź. Idziemy w drugą stronę. Tu jest Panzerfaust, jak chcesz.
Nie, to go zostawimy na koniec, się przyda jako as.
Ja mam coś... Okej, ja mam coś innego, ja mam coś lepszego.
Czekaj, my jesteśmy tu, to ja idę tą w prawą, to tam gdzieś w lewo idź.
Ja idę... Dobra, u mnie będzie czołg, więc wiesz.
To ile tu kurwa jest czołgów? Dwa?
Jeden za nami pod koniec misji i drugi przed nami, który będzie jeździł.
A, no tak, tak, jest taki jeden patrolujący faktycznie.
Będę właśnie zabijał typa od tyłu w plecy. I nóż prosto w dupę. A nie, w gardło go.
A tylko to saj. No tak, sprawdzanie wraków innych statków.
Tylko ten tak. No Niemiec se po prostu wychodzi na luzie z tego, z okopów i widzi, o, Amerykanin! I już go nie mam.
O, orzeł.
Dobra, wiesz co?
I can get this done.
Kurwa, biała mina postać, no mi Monikę przypisało.
Ciul! Ciul!
Co odjebałeś?
Strzeliłem. Flarę wystrzeliłem.
O.
A, zabiło jednego. Może, wiesz, że tam na lewo masz snajpera.
Ja wierzę, no wiem, tylko że mi się wychylić nie chce.
Dobrze, że się na mnie patrzył.
O, to on w ogóle gdzieś poza tym, poza wieżą. A nie, stał.
Nie, on wie, że siedział, tylko że on po drugiej stronie był.
Ja jestem tamte okno, ja miałem widok na tamte okno z tyłu.
A, wiem, widziałem, właśnie tak, tak coś myślałem, że on będzie siedział tam. Widzę drugiego.
Dobra, ja tu do miasta trochę wejdę, a ja się cofnę na ulicę.
Gdzie on był, gdzie on był? Tam jest.
O, trup! Trupa zna.
Kolejny, patrzył się. O!
<laughs> Jak się wyjęła szczęka. Kurwa, takie, o kurwa, po mnie.
O! On tak, nie, on takie.
Ty.
Now I go to work.
<laughs> Umiałem taką minę, no kurwa. Wiesz, tak szczęka w okno i kurwa, chuj, już wiem, że koniec.
No.
To było piękne. That face, that shit.
Ja jego trafiłem? On tam leży.
Nie wiem, to jakieś zwłoki znalazłem.
Ja widzę u siebie zwłoki. Biegające.
Ja mam tu gargul. Jak biegające zwłoki?
Już martwe. Już martwe.
Co ty kurwa bierzesz?
Niemca miałem tam. Ale dynia poszła, Jezu. Właśnie się spojrzałem w stronę twojego... Oje, drugi sobie.
<laughs> Widziałeś jego szczękę?
Tak.
<laughs>
Move, Monica, before they find you.
O!
Ty drzwi odjebałem z auta, co jest kurwa?
Próbuję znaleźć tego oficera tutaj.
Ale przez to kurwa Niemiec przeżył.
O, czekaj, bo ja...
Ała, w idealnym momencie jak on mnie trafił, ja trafiłem jego.
Ale bania weszła.
A nie, ja nie odjebałem drzwi, ja je zamknąłem instant.
Nothing else here.
Kurwa, gościu wyszedł przez zamknięte drzwi.
Oni do mnie podbiegają.
O. <laughs> Zadzwonili z tego, z trumną zadzwonili już.
Wiesz, co jest głupie? Celownik mi się zepsuł.
Kapusta i kurwa kwas, a nie was.
Celownik mi się zepsuł.
Jak?
Jakby mam celownik od pistoletu, ale taki celownik, że nie widzę tej linii na środku. Mam po prostu lunetę taką już.
O, chyba jakiś bug albo lag.
No nie ta.
Kurwa, snajper mnie wypatrzył, bo miałem światełko. I motor.
Gdzie? Skąd?
Nie, właśnie nie wiem, ale motor mi przyjechał.
No co jest? Skąd ty żyjesz? Niemiec do mnie się czołgał!
Nie ma patrzenia.
Łap granat. Banan! Kolejny banan! Rzuciłem mu prosto na ryj.
Ty, nie żeby coś, ale ten snajper tego ujebałeś, on żyje.
Serio?
No, bo mi się podświetla.
Nie.
Na mapie nawet pokazane. Na radarze.
A to nie, to z innego miejsca. Akurat wybiega na sikaczem na idę, a hedzik leci do kogoś.
Dobra, idę sprawdzić tego naszego kościotrupa jebanego. Kurwa, oficerek.
Kur, widzą mnie!
Kurwa, idealny z bas poleciał. I po chwili, kurwa, widzą mnie.
Chowaj, oni tam biegają przy tym. A tego oficera to ja
O, widzę cię, no, widzę cię z lornetki.
<laughs>
Ła, karma!
I na chuj ci to było?
Czego stamtąd zobaczę z tak daleka?
A, tu ten snajper.
Nie, nie zobaczę, nie zobaczę go. Próbowałem go zdjąć, ale... Czy do ciebie dolecą, to się to jest strzelanie.
Kurwa, to mam typa, tu jest tak.
Podskoczyłem.
<laughs>
Okiem poleciało. Jak ty masz tłumik, to chyba obojętnie jaką masz amunicję, to raczej...
Nie do końca. Wyciszona przynajmniej zmniejsza ten zasięg, którego mnie wykrywają.
Bo ja mam tłumik, ale... Nieważne jaka broń.
Nie no, tam ci pokazuje, z ilu metrów cię słyszą, jak sobie modyfikuję broń.
No to oni mnie nie słyszą za bardzo, mam taki dobry... Ej, bo oni tu mają pepanki!
O, kolejnego snajpera widzę, się idę nim zająć od razu.
Mają tu pepanki 53, 7, chyba 53 mm. Chciałbym takiego użyć. W Gates of Hell używam.
Dudum, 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 dudum.
Dym, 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 dym.
Dum, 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 dum. I po snajperze.
I know what must be done.
Brawo. Ja u siebie mam czołg.
Bo był w rezydencji obok.
Ja mam czołg u siebie.
Chyba ten oficer się teleportuje, widzę po tym swoim biurze.
Maybe I should look in.
Jest, mam go.
Oficer?
Yeah.
Jaki fikołek. Do tyłu poleci.
Also looks like something
Dwóch gadających
No.
worth doing.
żołnierzy. Obaj odlecieli. Oj, oj.
To, jak sobie to ładnie leżę.
A ty tam leżysz. Nie zauważyłem.
<laughs> Jak mu się paszcza otworzyła fajnie.
Tutaj amunicja. Very. Co jest, kurde?
<laughs> Oła.
Oj, oj. Oj, oj.
<laughs> Ale pa, worki ominęło.
No. Tam kość było widać, jak leci.
<laughs> O.
Ej, fajnie, fajnie jakby dało się użyć.
Yeah.
Wyglądało.
Ty kurwa łysy Niemcu jebany.
Fuck.
Au.
Mogę? Tu rzucę.
Aha, jak oni mają taką gwiazdkę, to oznacza, są po prostu mocno ranni.
I know what must be done.
To zauważono, niektórzy mają taką gwiazdkę nad sobą.
Ja... Kurde, czekałem na żołnierza, aż podejdzie do mnie.
<laughs>
Ja czekam, aż on do mnie podejdzie, bo ja wtedy tego rzucę mu granat przylepny.
Łap to. Przyczepiłem mu granat dymowy.
O kurwa, Niemcu. Oj chuj.
Możesz się ten?
D, D, D. Się jebany.
Nie widzę sobie.
Pa, jeszcze mnie strzeliwuje, żeby mnie dobić.
No tak, oni tacy są, nie dadzą ci.
Pierdalaj. Oj, będę chyba zaraz leżał znowu, bo jestem z dwóch stron ostrzeliwany.
Uciekaj stamtąd.
Ja, schowałem się za wrakiem.
Kolejny gwiazdę zrobił. Nie chcę cię alarmować, ale w twoją stronę czołg jedzie.
Dobra, jeden zęby poszły. Dobra, leżą.
Uważaj, bo w twoją stronę tam czołg jeździ.
Idę tam do ciebie już.
Czołg jedzie. To się chyba widzi?
Ja się kurwa czołgu nie boję.
Cześć.
Cześć. Jest chleb?
Cicho, tu... Nie, nie ma chleba, wszystko zjedli.
<laughs> Gdzie jest ten czołg? Ja go nie widzę.
Nie robi, zaraz ci wyjedzie tutaj za tobą dziury tam, gdzie wybiegłeś przed chwilą. Zauważyliśmy tego samego typa. Ja już miałem strzelać, ale problem taki, że nie ma...
A, to jest warsztat. Zaraz niego.
Czekaj. Czekaj, bo widzę, gdzie Super siedzi. On musi się wychylić mi tutaj.
Now I go to work.
On się tam rusza, no. Oznaczony. Tylko się wychyli z jednej strony.
No dobra, to jest to miejsce.
Ja patrzę się na typa. Guten Tag! Wychodzi mi tam.
A wyjdę za nim?
O Jezu, prosto w kręgosłup.
Ja nic nie widzę, bo mi ściana zasłoniła.
Aha. Ja go w kręgosłup trafiłem i wyleciał z zębami.
Aż mu się karabin ten być bił.
Still more of them out.
U mnie to mu się...
Czy trafili?
Dostał luz i się zawraca do nas.
Some kind
<laughs>
of... Need to find a way in.
Jedzie do nas?
Tak, bo dostał.
Ej, tu, no, tu są. A tu nie wiem.
To jest opancerzony.
Tak, ja wiem o nim, czekaj, bo tutaj się da wejść jeszcze na dach, temu zrzucę tego. TNT-ka. Kabum! Joj.
Fajerwerki?
No, auto i po aucie.
A, tutaj trzeba coś zrobić, jak się nie mylę.
Wiem, że gdzieś tu snajper siedział chyba. Mhm.
A, snajpera to już chyba nie ma.
Tu u góry powinien być. Mi się chyba dało wejść.
Time to get started.
Łom. Nie mam łomu. Ty masz łom?
Chyba?
I can get this done.
O, jest łom, nieważne. <laughs> Znalazłem łom.
Nie mam łomu.
Jaka łom znalazłem w pokoju obok.
No wiem, bo tam leży.